Podobno w Morrisonie są niezłe promocje na zabawki, idziemy sprawdzić, czy coś się uda znaleźć, żeby na tym zarobić. Na wejściu zobaczyłem te kole, siedem funtów za dwadzieścia cztery puszki to całkiem dobra oferta. Tutaj te czekoladki po cztery pięćdziesiąt również. No dobra, ale nie po to przyszedłem, sprawdźmy zabawki. Tutaj te Carrera, kiedyś sprzedawałem samochodziki z tej firmy, one się bardzo dobrze sprzedawały, ale to nie ta wersja. Tutaj zabawki Blue, jakieś te jajka, o, żółwie ninja z trzydziestu pięciu na trzynaście, to chyba spoko oferta, niestety na Amazonie tego nie mogę sprzedawać. Gabby Dollhouse za połowę ceny. Trochę Lego, już myślałem, że ten Angel jest po piętnaście, ale niestety to po osiemnaście, ale ta naklejka chodziło o górną, czyli czterdzieści pięć. Kilka innych zestawów, ale nic specjalnego. Tutaj te jajka to całkiem niezła cena, dwadzieścia funtów, normalnie one kosztują trzydzieści. Tutaj kolejne jakieś blue zestawy, Barbie również były na przecenie, też za połowę ceny. Tu znowu te samochody, ale to też, a tu Skibidi Toilet, no powiem wam, szybko, szybko gonią trendy. Nerf Guny to słabo chodzą, ale te duże zabawki Pokémon sprzedają się po czterdzieści plus na eBayu, także piętnaście mógłby być. Niestety nic ciekawego nie znalazłem.